Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś pokażę Wam mój sposób szybki, prosty na leczo bigos z cukinii. Robię tak od lat, mamy teraz sezon na cukinię, więc przepis jest naprawdę idealny. Przygotowuję garnek, w którym będę robić leczo i podsmażam kilka minut kiełbasę z cebulą. Pokroiłam w mniejszą kostkę, ja używam kiełbasy podwawelskiej. Minęło kilka minut. Kiełbasa jest podsmażona wraz z cebulą, to mogę dodać pozostałe składniki. I tutaj dodaję paprykę oraz pomidor pokrojony w kostkę. Następnie dodaję cukinię pokrojoną w kostkę. Ja zawsze staram się używać mniejszą cukinię, jest wtedy dużo smaczniejsza. Wszystko dokładnie mieszam, no i musimy razem dusić. I tutaj jest 10 minut już duszenia cukinii, delikatnie zmiękła, zmniejszyła swoją objętość, dodaję przyprawy. Sól, pieprz, papryka słodka, możecie dodać jeszcze na przykład jakąś jarzynkę. Wszystko dusimy razem. Można w międzyczasie podlewać wodą czy wywarem. No i minęło kolejne 10 minut, dodaję jeszcze świeżą natkę pietruszki. Ja dodaję zawsze pod koniec. No i przecier pomidorowy, jeden taki mały słoiczek. W międzyczasie również można delikatnie jeszcze podlewać wodą czy wywarem. Dokładnie mieszam, duszę dalej. I tutaj minęło już 40 minut. Warzywa, cukinia zmiękły. Moje danie już jest prawie gotowe. Jeszcze sprawdzam, czy jest dobrze przyprawione. No i tak wygląda gotowe leczo bigos cukinii. Tak jak widzicie, bardzo smaczne i przede wszystkim proste w przygotowaniu.